Chyba tą windą powinniśmy trafić tam, gdzie chcę, zobaczymy. Do Akademii S O C chyba, czy jak? Nie wiem.
In light of the recent attack on Eden Prime, many colonial investors are pulling their support for future projects. Proponents of expanded human colonization insist that Eden Prime was an isolated case. Nevertheless, colonist enrollment has dropped sharply. Many colonial proposals are on hold until backers have some reassurance that human colonies will be adequately protected.
Nie. Nie tu, ale spoko, stąd można łatwo trafić. Wiedziałem, że oczywiście źle powiem. Dobra. Chyba do okręgów musimy się udać. Ej, no spadło, ja chciałem użyć tego. Menda.
I've told you before, you're not allowed in here.
Co to gada tak w ogóle?
This one believes it has the right to this area.
Ci nie. Jakiś oficer, nie?
You're creating a public disturbance. It's against Citadel regulations.
This one is unsure why the other would not wish word of the encounters to be spread.
Okej, mm, idziemy dalej. No, chcę do tej kolejki szybkiej. Come on. Czy to jest gdzieś tu? Okej, okay, ile mamy hajsu w ogóle? dziesięć tysięcy dwieście. Właśnie, to będziemy mieli po drodze do... Kurde, ej. Dobra, tu jest. Szybka kolejka. Dobra, dawaj. Sektory okręgów. E, S O C, Służba Ochrony Cytadeli. To się tak nazywa. To jest... Aha, rozwinięcie skrótu, no dobra. Służba Ochrony Cytadeli. Dobra, i teraz. E, mamy trochę hajsu, pójdziemy sobie do... Tutaj do ziomka. Kwatery mistrza.
Hello, Commander.
I zaopatrzenie.
Show me what you've I'll open the rare stocks for you, Commander. Enjoy.
Wow, <laughs> pistolet trzydzieści siedem tysięcy, no jedynie, dobra. No coś nas stać w ogóle? Lekki pancerz człowiek. Mm. Porównaj. Ehm, zaraz.
A taki sobie. Ojej, wyszedłem.
Hello, Commander.
Myślałem, że jakoś inaczej.
Show me what you I'll open the rare stocks.
Dobra, mniejsza. Ciężki pancerz. No porównajmy też. Wow, on już jest niezły. Dalej. Ten też niezły, ale przed biotycznymi obrażeniami nie jesteśmy uchronieni. Dobrej. Karabin snajperski to nie. Średni pancerz. Karabin szturmowy. sześć dwieście. Co tam chyba sobie pancerz kupimy? W sumie nie jestem jakimś ekspertem od tego, ale... Kurde, nie wiem, czy przed biotycznymi też wziąć? Czy nie? A nie jest, wezmę ten. Kup. Kupiłem, kupiłem, dobra. Pyk. Tu. Czy to jest ten? Ja nie mogę. <clears throat> Także tego. Czemu nie mogę w ogóle, tak szczerze mówiąc? Jezu, jestem taki głupi.
Hello, Commander.
Bo mnie kurwa przez jakiś głupi...
Show me what I'll open the rare stocks.
<clears throat> Coś nie mogę kurde tego... No nie wybrano, no. Sprzedaj. Przenie amunicji, bla bla bla. Lekki pancerz. Kupisz ode mnie ciężki? tysiąc pięćset. Pierdol się. Szmata. Przy okazji zmienię sobie na ten. <clears throat> On ma przed większą chyba tarczę i przed biotycznymi. Dobra. Ale kurde, czemu nie mogę go założyć? Strażnik trzy. No to... Fuh. No człowiek, no to sobie jestem człowiekiem, nie? Hełm. No, bez hełmu chodźmy. A idź ty, nie rozkminiam tego. Eee, dobra. Do doków, tak? Doki? Tak, dobrze mówię.
Może coś z tego. E, dodaj do twojej... Mhm, dobra. Bla, bla, bla. Okej. Tak, pomiń. Bo mnie tam moi sojusznicy to... Za bardzo mnie nie interesują. Idealista, renegat. Hmm. Okej. <clears throat> To jedziemy do doków.
In other news, ExoGeni Corp is still denying reports that one of their survey teams has gone missing in the Hades Gamma Cluster.
Nie obczajamy, co tam mamy.
When asked why communication with the survey team was suddenly cut off last week, company officials refused to comment.
Tam było jakieś właśnie zadanie z tymi badaczami. No się teraz narobiła ta siostra, brat, tak? Badacze. Jeszcze główne te zadania z Sarenem. A idź ty. <clears throat> Open the door.
Stand by, shore party. Decontamination in progress.
No dobra.
Logged. The commanding officer is aboard. X O Pressly stands relieved.
Już zluzowany. No dobra, to obczajmy sobie. Mm.
If anyone has to take over for Captain Anderson, I'm glad it's you. I'm not sure about having non-humans on the ship.
I'm in charge here, Pressly. I decide if we have non-humans on this vessel.
Yes, sir. Understood, sir.
Speak freely, Pressly. I want to know if you have a problem with non-humans.
It's not that, Commander. Humanity has always handled its own problems. Saren attacked one of our colonies. We should be the ones to stop him. We don't...
Some people think asking for help is a sign of...
I guess so. Maybe I'm just stuck...
Dobra, dobra, dobra,
Carry on, Pressly.
Yes, sir.
dobra, dobra. Mordujemy czas. Okej, mm, czyli tak, co mamy tak tutaj? Do pięści nie będę wracał. Badacz na razie nie. Też nie. Też nie. E, Dalia. Macedonia, Artemis Tau. Dobra.
Message coming in.
Commander, Miss Al-Jilani's story on you just aired. I don't blame you for walking out on her.
Eee...
She wasn't gonna let the facts get in the way of the story she wanted to write.
Agreed. Most people would be tempted to punch her, but you did the right thing. You walked away. Just wanted to let you know what the response was back home. I won't keep you any longer. Fifth Fleet out.
Dobra, co mnie tam ten wywiad. W ogóle nie powinienem rozmawiać. Tyle. <clears throat> Oddal, dobra. Pyk, pyk. Artemis Town, Artemis Town. Eee, gdzie to było? Gdzieś tu. Tu chyba, nie? Tak. I to była Macedonia. Tak jest. Normandy. Get ready.
Message for you, Commander. Just came in over a secure channel.
Shepard, this is Admiral Kahoku. I found out who set that trap for my men. The ones killed by the Thresher Maw.
To to ja wiem.
Damn, I hope you get this message. It was a group called Cerberus. An Alliance Black Ops organization. Top secret, highest level security clearance. They vanished a few months ago. Dropped right off the grid. Nobody knew where they went or what they were up to. They've gone completely rogue, Shepard. They're conducting illegal genetic experiments, trying to create some kind of super soldier. I don't have any proof, but I found the coordinates for one of their research worlds. I'm uploading them with this message. They're completely out of control. Somebody needs to stop them. I've done my part. Now it's up to you. This is... This is probably the last you'll hear from me. Cerberus is after me now. I need to disappear before they find me.
Okej. Tak, tyle zadań nagle, nie? Spoko. Badanie. Pyk, tu nie ma nic. Tutaj. O, mogę wylądować, no dobra. Hmm, jak robiliśmy to. I to. I zaakceptuj oddział. No standard, no, Mako. Okej, co my tu mamy? Forteca. Anomalia. Szczątki. Aha, standardowo mój błąd. Dobra, jedziemy najpierw tam.
A, już tak blisko jest. A, za tą. O! Ps. A, to jest to, ja z tym nic nie zrobię chyba, prawda? Brak sondy. No, tak jak mówiłem, dobra. To lecimy tam. A, co to było? A, on zapieprza. <laughs> O, mamy jakiś... Aha, tam jest pewnie forteca i dlatego mamy już wrogów na mapie. To na razie tam nie jadę. Niech sobie nie robią nadziei. Pogrążonym nadziei. A daleko to... Jeszcze trochę. No, że to tam na górze gdzieś. Yeah. No to tutaj chyba, nie? Okej. Co to jest? Co to jest? Co tu jest? Kapsuła Asari. Pik, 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 pik. Mm. Zagrożenie na poziomie pierwszym. Co to ma oznaczać? Dobra, lecimy do celu.
Pyk. Dobra, jesteśmy, robimy tak, ogólnie które robimy? Nie, nie, nie Feros. To też nie, to jest w przedziałach. Ajajajajaj. Cerberus to jest to, co nam powiedział ten Koharu. A, tu. Baza najemników. Musimy ich zinfiltrować, okej. No problem. Tylko ile nam to zajmie w sumie. Jestem ciekaw. Pyk. Ciekawe, czy z góry kogoś będę mógł ściągnąć już, czy będę miał jakiś zasięg. Uuu. Już do... What the fuck, snajperzy. No dobra, może jednak inaczej to załatwię. Po prostu wjadę sobie tutaj, o, jakoś się przyczaję. Nie wiem, <laughs> chyba, czy tak się da. Okej, jeden nie żyje. Pyk. sto trzydzieści siedem metrów, okej. No problem. Jak ktoś biega. Aż ilu ich. Tak dla pewności jeszcze. O, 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 nie wstawaj. O ty. Mm. To snajper. Gdzie jesteś? Tak się znajdę. Tam jest, dobrze celowałem. Dobra, nie żyje. Oj. Okej, tu gdzieś na prawo jest ktoś. No, a tamten nie zginął, wiedziałem. Oj! Nie mogę do góry. Demet, Mako. Tamten też nadal stoi. Wiedziałem. Pirat! Kolejny poziom. Pieprzone tarcze.
Dobra. Ok. I co ja mam zrobić teraz? Wejść do środka, co? Hmm. Karabin szturmowy. Ten, a lepszy jest. Pyk. No. Okej, wchodzimy do środka. Ui. Ej. Chciałem trójkę. A co mi tam snajpereczka? Pyk. O, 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 wychyl się. Chyli się czy nie? Chyba nie, niechętny do współpracy. Tak w ogóle chyba nie mam zasięgu, dobra, mniejsza. Wchodzimy. Shepard nie tak. Oj. To nie był najlepszy pomysł. E, trzy. Ochraniamy ją. A nie tak padło. Okej. Garrus. Mm, te. Dobra, ja dam radę. Chyba. Dobra, ten leży. On był chyba najgroźniejszy, nie? Ten z shotgunem mi tu chyba lata, nie? Ale padł szybko. Mogę zapisać? Nie mogę. Tak, zawsze w odpowiednim momencie. No, wyjdziesz? Snajperku. Ogień zaporowy. O shit, okazało się ich więcej niż powinno być. Dwóch? Myślałem, że jeszcze jeden. Tu jest. Ej, no wstawajcie, ile można? Takie opierdalanie.
Dobra. Dobra, inaczej to zrobimy. Uuu. Fuck. Dobra, czy ja już mam trójkę? Nie, jeszcze mi się odnawia, nie? Cholera jasna, no. Wstawajcie już. Sam nie dam rady, tak. Inaczej to zrobimy. No.
I've lost shields!
Oj. Taki cwaniak jesteś, tak? No to wyłaź. No i nie trafiam. Kos.
I've lost shields!
Kurna. Dobra, trójka.
Good to go, Commander.
Czekajcie, co wy tu macie w ogóle? Yy, odkształcenie, rzut, zastój. Okej. To masz zablokowane w ogóle. Daję wam heala i lecimy. Wow, chyba rzut wykonałem. Dobra, dobra, to jest... Enemy is everywhere! Mam nadzieję, że to oni krzyczą, a nie nasi. Liara dostała. Dobra. Ile zostało? Dwóch. No sobie chyba... <laughs> Się z nią stało. Wow! Łowczyni niewolników, okej. Spoko. No nie, przegrzanie w takim momencie. Leży. No dobra. Sporo ich było.
It's over now.
It's over? Wszyscy? Mówisz?
On your order, Shepard.
Na rozkaz, Shepard. Uuu. Lubię wydawać rozkazy. Pyk. Co tu mamy? W ogóle... O, właśnie tu mamy ten cel.
Deszyfracja, ty mi powiedz, gdzie ty masz desy-, deszyfrację tutaj? Co to, to? A to jest, no dobra, to ja nie chcę. Mm. On ma deszyfrację. Jo, to nawet na dobrym. Y czy ja mogę... Eee, wait. Ustawienia, sterowanie, interakcja, oddział. No nie wiem.
Kinetic barriers.
Nie, nie chcę samouczków, tylko mi o tym. Ej no, zdeszyfruj mi tu.
Just lead the way.
No to... Dobra, mieszam. Biurko. Znajdujesz dowody na to, że Asari, która jest przywódczynią łowców niewolników, jest siostrą Nassany Dantius, która jest ważnym ambasadorem na Cytadeli. Powinieneś wrócić do prezydium i doprowadzić do konfrontacji z Nassaną odnośnie tej informacji. Okej, przecież ją zabiliśmy przed chwilą. Więc też nie mogę. Czekajcie, może jakoś tak. Gdzie jest Garrus? Redukcja fala ognia, ale to są wszystkie takie... Oj. Patrz, nie przyszedł. Dobra. W takim razie, czy możemy? Nie, z tego poziomu nie muszę. No, czy musimy wyjść? Stąd. Aha, on tam został, tak?
En route.
Garrus, naprawdę, błagam. Ze mną. Dobra, i co? Wrócić teraz do Cytadeli, czy jeszcze coś zbadać? Się zastanawiałem. Hmm, hmm, hmm. Zagrożenie na poziomie. Pewnie, nie wiem, jakieś to są toksyczności, czy co? Nie wiem, o co chodzi. Wróć na Normandię, no to na pewno. Okej. Przydziały. Tak, poinformuj Nassanę. Dalej mamy Xavin, Strennus, Koński Łeb. Xavin, Strennus, Koński Łeb, okej.
Czy to jest tu chyba, nie? Koński łeb. Tak, Strenus, tak jest. I, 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 i. Xavin jest, dobra. O, nie mogę. No ale to pewnie było tylko w przybliżeniu mniej więcej z, na przykład z tamtej tam strefy nadawał tą wiadomość, bo on chyba nadawał do wiadomość do brata, tak? <clears throat> Też nie mogę. Okej, tu mam badanie. A nic więcej. Też mam badanie, to zaraz. Mówił, że Xavin, tak? No to jest ten, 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 ten Xavin. Mm. Co, ja nie mogę nic z tym zrobić? No to zaraz wyjdźmy z tego. O. Wait, wait, wait. E, udaj się na ks Xawin w systemie, no tak. A jak mam się udać tam, jak nie mogę wylądować? Może mi ktoś powiedzieć? No nic, dobra, obczajmy to w następnym odcinku, bo już to widzę chyba godzinkę nagrywam, podzielę na dwa i tyle. I co? Widzimy się w następnym odcinku, także siemano.